Siemano, widzowie, pogadamy o kilku istotnych rzeczach, które się dzieją na markecie. No i co, jeszcze zanim przejdziemy do filmu, to zostaw subskrypcję, będzie Pickem, będzie troszkę tematów, więc mam nadzieję, że Ci się spodoba. Generalnie, no co, znowu dostaliśmy praktycznie update'u, więc czekamy, tak? Więc czekamy, mam nadzieję, że jakiś update się pojawi, no a my dalej bez. Powiem wam, że zapowiadać coś większego, no bo od dłuższego czasu nie dostaliśmy dużego update'u. Można popatrzeć. Ostatni duży update to można powiedzieć, że jest Budapeszt, 12. I nic, i nic, więc no, może coś dostaniemy niedługo. Na szybkim wstępie zapraszam Was na Pirate Swapa stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Strona nie wlicza ceny naklejek ani ceny charmów, więc możemy wyjąć przekozackie crafty tutaj z charmikami. Polecam, jest craftów od zawalenia, można sobie snajpić jakieś fajne. Dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem macie darmowe 35% bonusu przy doładowaniu. Przy wpłacie takich 100 zł darmowe 35 ziko. Link do strony będzie w opisie, więc zapraszam. A my co? Przechodzimy do filmu. Powiem tak, no kurczę, trochę się dzieje. Przy okazji z takich fajnych rzeczy Containment Breach sobie fajnie poleciał, awka, więc jeżeli macie, to polecam sobie obczaić, bo zobaczcie, że ten wzrost jest duży, nie? Już nawet nie będę komentować jakiś tam Factory New, nie? Co tam poleciało, co tam się działo, ale zobaczcie, Field Tested 900 zł z 300-400 do 900, więc super zarobek. Well-Worn tak samo z jakichś, kurczę, zobaczcie, 230 do 400, więc fajnie. Więc ten wzrost prawie dwukrotność. Polecam sobie obczaić ci, co mają. I coś jeszcze poleciało, ale kurczę, zapomniałem. Ogólnie mamy taki, że tak powiem, mały kryzysik na rynku. Są dosyć dołki, nie? Więc tak to się prezentuje na ten moment. Plus właśnie mieliśmy pokazać o stage'u i przy okazji też o gwiazdkach. No trochę tego tematów jest. Jeżeli chodzi o stage pierwszy, no to prawie znamy wszystkich zwycięzców. Zostały nam tutaj tak naprawdę 3 mecze do rozegrania. Musimy zrobić sobie niedługo stage drugi. Za ile się stage drugi zaczyna w ogóle? Czekajcie, aż obczaję. Za ile jest stage drugi? Gdzie on jest? Za 3 dni się zaczyna stage drugi. Okej, myślę, że jakąś sobotę zrobimy coś takiego. Dobra. No ale zaskoczenia są, zaskoczenia są, co by nie mówić, i wygląda to dosyć ciekawie, jak to się prezentuje. Przechodząc, no kryzys na markecie, tak? Od dłuższego czasu mamy, zobaczcie, że ROI w ogóle niższe w karnecie, nie? Że nic się nie opłaca odbierać, to 120 ROI to się nie opłaca, no 117 na Elementary Craft stickerach, no to zobaczcie, że to jest no nic ciekawego, a no Small Arms Charms 105, no to tak naprawdę jak ROI jest, no ciężko to nazwać dobrym, więc no nic się nie dzieje, ludzie mniej odbierają, trochę kryzys na rynku, no dosyć ciekawie to wygląda, zobaczymy, będzie sytuacja się rozwijać, a wy napiszcie, co o tym myślicie, no bo no nie wygląda to jakoś super ciekawie, więc tak wygląda sytuacja na markecie aktualnie. Powiem tak, można powiedzieć, wieje chujem póki co, nie? Ale od dłuższego czasu nie było dużego update'u, co jest bardzo ciekawe. I dalej czekamy, dzisiaj minęła ta środowa noc tak naprawdę i nic dużego nie dostaliśmy, więc no ciekawie, ciekawie. Trzymajcie się, widzowie, zostawcie subika, cześć, cześć.